Proszę Państwa, dzień dobry. Witam bardzo, bardzo serdecznie w przeglądzie tygodnia. To jest taki pro- program, który ja bym chciał realizować w każdy poniedziałek, ale jako że to jest pierwszy, to nigdy nic nie wiadomo. Rzucimy sobie okiem na najciekawsze wiadomości z zeszłego tygodnia oraz na premiery tygodnia aktualnego i o tym pogadamy. Zobaczymy, dzisiaj chyba będzie trochę krótszy niż planuję to robić w przyszłości, ale to zależy od tego, co się będzie działo w branży. Najważniejsze rzeczy zresztą z Borysem omawiamy z reguły, więc tutaj jest kilka takich rzeczy pobocznych, które tam mi umknęły albo... Tak czy inaczej, polecam Państwu podcast Rock i Borys, a dzisiaj sobie pogadamy o różnych innych historiach. I zaczniemy od tego newsiku z szesnastego lutego. Mandalorianin ma być protagonistą strzelanki Star Wars od twórców Fallen Order i Survivor. Państwo się cieszą? Respawn Entertainment, oni to robią, więc powinniśmy się cieszyć. W ogóle Mandalorianin to jest taka dziwna i siermiężna odmiana. Pewnie jest poprawna, ale to mi brzmi jak gdańszczanin, poznanianin, wrocławianin. No bo to w sumie ma sens, bo Mandalorian to Mandalor to planeta, prawda? Eh, niech będzie. W sieci pojawiły się plotki sugerujące, jakoby kolejna gra z uniwersum Star Wars od studia Respawn Entertainment pozwoliła nam wcielić się w postać mandaloriańskiego łowcę nagród rodem z serialu Disneya. O, to jest trochę nadużycie w tym newsie, bo owszem, o Mandalorianie jest mowa, ale czy to będzie ten rodem z serialu Disneya, to nie wiadomo, to może być jakiś inny. No to myślę, że to będzie jakiś inny, to za trudno byłoby Respawnowi opowiadać historię, którą już żeśmy zna- poznali w serialu, bo ona mogłaby trochę ograniczać tę opowieść. Ale zobaczymy. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do sieci trafiła informacja, że studio Respawn Entertainment, stojące między innymi za Apex Legends, Apex Legends czy serią Star Wars Jedi, stworzy trzy nowe produkcje spod szyldu Gwiezdnych Wojen. Jedną z nich było wówczas Star Wars Jedi Survivor z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I trzeba przyznać, proszę Państwa, że o ile Respawn Entertainment to jest cudowne studio, to ich ostatnia gra technicznie to był straszny bubel. I bardzo jest to smutne i rozczarowujące, że taka firma trafiła do grona tych deweloperów, którzy robią triple A i na premierę w gównianym stanie. I mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Ten Star Wars Jedi... Skończyłem pierwszą część, drugiej nie mogłem, właśnie ze względu na problemy techniczne. Być może teraz już jest lepiej, ale trochę mi się nie chce wracać, trochę, trochę jest za późno. Ale gameplayowo było bardzo, bardzo dobre. Omawialiśmy to, to z Borysem. Więc całkiem zacna gra, ale tak naprawdę od czasu Titanfall dwa czekałem na kolejnego shootera od nich i Mandalorian wydawał się najlepszym możliwym pomysłem. Zresztą kiedy pierwsze plotki były na temat produkcji robionych przez Respawn Entertainment, lata, lata temu, to żeśmy też w podcaście z Borysem rozmawiali o tym i też obaj żeśmy uważali, że Mandalorian byłby świetnym przykładem, świetnym pomysłem na grę. Tym bardziej, że to był wtedy jeszcze czas pierwszego sezonu yy, serialu, który był super dobry i bardzo dobrze odbierany i wszyscy mieli nadzieję, że Disney jednak potrafi coś robić. Ale ta nadzieja została zamordowana dosyć szybko. Ale nie samym Mandalorianem. Pierwszy i drugi sezon były nie najgorsze. No, trzeci sezon, powiedziałbym, odrobinę jest słabszy i wiele wskazuje na to, że kierunek, który Disney obrał, nie jest do końca właściwy. Więc jeżeli chodzi o Mando, no to warto liczyć na, na Respawn Entertainment, no bo oni do tej pory, z pominięciem tych problemów technicznych, robili naprawdę bardzo dobre gry. Rewelację na ten temat przekazał nie byle kto, bo sam Tom Henderson, Henderson, który uchodzi za jednego z najbardziej zaufanych informatorów branży. Dziennikarz jednocześnie zauważył, że od wspomnianej gry jako pierwszy przeszło dwa lata temu pisał Jeff Grubb, który wówczas jednak nie wyjawił, że tytuł będzie częścią uniwersum Star Wars. Z przytoczonego artykułu Grubba, jak i najnowszych doniesień Hendersona, wynika, że nadchodząca gra od studia Respawn Entertainment będzie pierwszoosobową grą akcji, prawdopodobnie strzelanką, mocno stawiającą na mobilność, między innymi za sprawą chodzenia po ścianach rodem z serii Titanfall. Titanfall dwa to było takie złoto, jak państwo nie grali w tę grę, to nawet dzisiaj to się cudownie broni. Jest fantastyczna technicznie, mechanicznie, jeżeli chodzi o gameplay, jest genialna. Są świetne zabawy z podróżami w czasie. Dodatkowo jest fantastyczna fabuła. Prawie się popłakałem na końcu. A to mi się rzadko zdarza, wbrew pozorom. Naprawdę wyśmienita gra. Jeżeli to państwu umknęło, to albo zachęcam do obejrzenia mojej serii na YouTubie, albo zagrania. Przede wszystkim zagrania, bo to dzisiaj nie jest drogie. Jeżeli chodzi o multiplayer, bo tam też był, to chyba multiplayer miewał jakieś problemy przez lata. Ale tu chodzi przede wszystkim o kampanię w przypadku tej produkcji. I jest, jest, jest zacna. To jest najlepsza kampania, w jaką grałem w shooterach od wielu, wielu lat. Absolutnie przebija wszystko inne. I idąc dalej, toczyć, czyli akcja gry, ma się w okresie absolutnej dominacji Imperium Galaktycznego, Galaktycznego we wszechświecie. A gracze w ramach przygody odwiedzać będą różne planety. No to by się zgadzało, Mando się toczy w czasach dominacji, więc chronologicznie by się zgadzało, co nadal nie potwierdza, że to będzie ten sam bohater. Zaoferuje nam szeroki wachlarz uzbrojenia i narzędzi. Skorzystać mamy z plecaka odrzutowego, wyrzutni rakiet umieszczonej na nadgarstku, skanera, a także liny z hakiem. No proszę, no to wiadomo. Respawn wykorzystuje te wszystkie yy, mobilności, więc nie inaczej będzie z Mando. I będzie miała liniową strukturę. I czy to Państwa cieszy, czy nie? Bo trzeba by sobie zadać pytanie, co to dzisiaj znaczy liniowa struktura. Czy ta struktura była liniowa w Star Wars Jedi? W pierwszej części na pewno, w drugiej trochę była półotwarta, bo tych światów było więcej i one były obszerniejsze. Ja po raz kolejny rozwiązanie z Titanfall, czyli liniowe, bardzo, bardzo mi się podobało. Takie delikatne, eksploracyjne momenty są, są w porządku. Sprawa debiutu omawianej gry wydaje się niestety dosyć odległa. Zdaniem Hendersona nową produkcję studia Respawn Entertainment poczekamy jeszcze co najmniej rok. Jeszcze bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że gra wyjdzie dopiero za dwa lata. To nie jest odległy termin, proszę Państwa, my żeśmy się już przyzwyczaili. Kiedy myślimy o nowym Cyberpunku, kiedy myślimy o nowym Wiedźminie, to raczej w konwencji kilku najbliższych lat.
Więc my, gracze, jesteśmy już przyzwyczajeni do czekania, oby to do nas trafiło w stanie dobrym na premierę. I to tutaj mam największe zastrzeżenia, jeżeli chodzi o Respawn Entertainment. Wspominałem o tym i o to się martwię najbardziej. Ale trzymam kciuki, rzecz jasna, i cieszę się, że taka produkcja w ogóle powstaje. From Software ma pełnię praw do znaku towarowego Elden Ring. Wydawca hitowego Souls-like'a chce stawiać na jakość. Bardzo mnie to cieszy. Wydawcą jest Bandai Namco. Okazuje się, że Bandai Namco Entertainment utraciło wszelkie prawa do znaku towarowego Elden Ring na rzecz studia From Software. Wydawca zapowiedział zmiany w polityce firmy po tym, jak korporacja odnotowała znaczne spadki przychodów. Ciekawe, że akurat zrezygnowali z From Software, bo to była właściwie taka kura, czy tam kaczka, znoszące złote jaja. Ale, proszę Państwa, nikt z nas smucić się nie będzie, że wielka korporacja straciła prawa na rzecz marki, właściwie straciła prawa do marki na rzecz twórców gry. No to jest, to nie jest zła informacja dla nikogo. Nie wiem, kto będzie teraz From Software wydawał, kto będzie kontynuację Elden Ringa wydawał, ale tak długo jak to jest w rękach From Software, to chyba jest okej. To nie jest coś, co powinno nas zatrważać. Sytuacja Bandai Namco też nas przesadnie pewnie nie kręci, bo o ile być może interesujemy się deweloperami i tym, jak się te firmy rozwijają, o tyle wydawców to się z reguły nie lubi. A wydawcy tak w muzyce, jak i w grach to jest źródło wszelkiego zła. Chociaż być może są też dobrzy wydawcy, żeby wszystko było jasne. Nie wsadzajmy wszystkich do jednego wora, ale jak już wsadzimy, no to ten wór trzeba kijami obić i wrzucić do rzeki, nie? Bandai Namco liczy straty i zapowiada zmiany. Tymczasem w Bandai Namco sytuacja nie jest zbyt kolorowa. Z raportu finansowego za ostatni kwartał zeszłego roku dowiadujemy się, że dział rozrywkowy japońskiej firmy, obejmujący głównie gry wideo, odnotował całkowity przychód o trzy przecinek dziewięć procent większy w porównaniu z analogicznym okresem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, lecz niższą o osiem przecinek dziewięć procent sprzedaż dóbr, dóbr cyfrowych, która przełożyła się na zysk mniejszy od, aż o dwadzieścia osiem przecinek pięć procent rok do roku. Wszyscy zapominamy o tej pandemii, w zasadzie my nie. My chyba pamiętamy, bo często się o tym mówi w kontekście problemu branży, ale zdaje się, że ci wielcy wydawcy zapomnieli o pandemii. Że tam nie ma jakiegoś takiego perspektywicznego myślenia, że prognozy są przeszacowane, bo się wszystkim wydaje, że jak ludzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym drugim nie wychodzili z domu, to teraz nadal nie będą wychodzić. Nie, nie, proszę Państwa, być może my nie jesteśmy tego najlepszym dowodem, ale ludzie lubią wychodzić z domu. I w związku z tym sprzedaż gier i nawet zainteresowanie streamami, czy tam YouTube'em, jest mniejsze niż w tamtych latach pandemicznych. I ja to wiem, bo ja to odczułem na własnej skórze. I czy ja mówię, zanotowałem straty w wysokości dwadzieścia osiem przecinek dziewięć procent u mnie na kanale na YouTubie i muszę zwolnić wszystkich zatrudnionych? Nie, tego nie mówię. Po prostu nikogo nie zatrudniałem nigdy. Znaczy tam współpracuję. Współpracuję, żeby wszystko było jasne. Ale no wiadomo, no, pandemia. No te wszystkie wielkie firmy nagle się budzą. O, je, o Jezu, panie, ludzie są teraz już nie chorzy i się nie boją choroby i wychodzą z domu. Co to będzie? Katastrofa. No, No, no nie, no to dobrze, niech ludzie wychodzą z domu, wychodzą na podwórko, pojeżdżą na deskorolce, a potem wrócą i będą mieli ochotę pograć w gry i jeszcze będą zdrowi przy okazji. Jest na to świetny sposób. Trzeba wydawać dobre gry. I właśnie Elden Ring był dobrą grą. I nie kumam, dlaczego się pozbyli akurat praw autorskich do tego. To jest totalnie zaskakujące. Bo powiedziałbym, że najlepsza gra w ich y, y, tym, tym księgozbiorze wydawniczym. No ale okej. No niech będzie. Nie jest to dla nas zła informacja, prawda? Nie będziemy cierpieć z tego powodu. Gdybyście Państwo byli zainteresowani, to takie rzeczy wychodziły z, spod skrzydeł tej, tego wydawcy jak Wiedźmin dwa, jak Divinity dwa, Dark Souls, Elden Ring, Armored Core, Tekken osiem, Wiedźmin trzy. Wiedźmin trzy? Myślałem, że to własnym sumptem wydawali. No więc tak czy inaczej, no nie najgorsze rzeczy. Nie najgorsze rzeczy, ale najważniejszej się pozbyli. Dragon Ball, tak, Dragon Ball, no umknęło mi to. Skull and Bones podzieliło również recenzentów. Gra Ubisoftu wyrasta na średniaka. No nie, nieźle, po tylu latach. No dobrze. Hucznie zapowiadana, zapowiadana gra Skull and Bones zbiera na razie przeciętne oceny od recenzentów. Produkcja od Ubisoftu chwalona jest za walkę na morzu, ale obrywa jej się między innymi za słabą fabułę. Fabuły to tam w ogóle nie ma o czym mówić. I walka na morzu, jak się ją porówna z Assassin's Creed Black Flag, to jest tylko namiastka tego, z czym mieliśmy do czynienia tam. To jest straszliwy przeciętniak. I jeszcze powiedziałbym, jeszcze bym to przełknął, gdyby nie Yves Guillemot nie opowiedział, że proszę państwa, żeśmy właśnie wypuścili quadruple A. Chryste panie, kogo on chce oszukać? Siebie? Bo nas nie oszuka, no przecież to jest totalny przeciętniak. To, że gra dziewięć lat powstawała, czy tam więcej, to, że wywalili w nią kupę kasy, to jeszcze nie czyni z niej quadruple A. Ja nie wiem, skąd temu facetowi do głowy takie rzeczy przychodzą. Kiedy już mi się wydaje, że Ubisoft się naprostuje trochę, idzie we właściwą stronę, to ten kurde szef wyskoczy z jakąś taką totalnie z tyłka informacją. No może po to, żeby sprzedać, jakby trochę rozumiem to podejście. No ale no, come on. Okej. Są ludzie, którzy lubią tę grę. I, są, I tak uważam, że recenzje są lepsze niż bym się spodziewał. Yy, niż lepsze niż ja mam wrażenia z grania. Może to nie dla mnie jest zabawa, chociaż w Black Flaga na morzu bawiłem się nie najgorzej, ale tutaj w sobotę myślałem sobie, dobra, muszę przysiąść do tej gry. Muszę przysiąść i ją przetestować, żeby mieć własną opinię, a nie tylko z, z się innymi youtuberami posilać, opowiadając o tej grze. I tak siedziałem nad tym komputerem, to, to dokładnie była taka historia, jak państwo byli na studiach, byli państwo na studiach i trzeba się zabrać za to, żeby zrobić projekt i zamiast to idziecie umyć naczynia, myjecie na przykład prysznic, sprzątacie w pokoju, to ja tak miałem. Nie mogłem się przysiąść do tego Skull and Bones, wolałem posprzątać sobie w pokoju, albo pójść zrobić obiad, albo coś. No zlitujcie się. Już dawno nie miałem takiej niechęci do tego, żeby, żeby wejść do gry. No i w końcu odpaliłem i po pół godzinie mówię, nie, no nie mogę. Nie, to jest tak, tak, tak przeciętne strasznie. I jeszcze bym to przeżył, gdyby nie ten prezes Ubisoftu zaczął opowiadać o tym, jakie to jest wielkie quadruple A. No kurde, żeby mnie jeszcze w twarz plunął. Ale dostałem grę od Ubisoftu za darmo, dostałem klucz, więc To nikt mi nie napluł, to bez sensu, nie? <laughs> To powinienem doceniać. No ale z drugiej strony to, że dostałem grę za darmo, to nie znaczy, że mi się ona będzie podobała od razu, no. Ale są plany rozwoju. No dobrze, no niech wszyscy ci, którzy bawią się w to dobrze, to się bardzo cieszę, że się bawią. Niech się bawią. Zazdroszczę im wręcz, że się dobrze bawią. Plany rozwoju są bardzo duże, bo też jest dużo okazji do monetyzacji kontentu tam, więc jakby rozumiem. I zobaczymy, jak to się, jak to się potoczy. No może będzie z czasem lepiej. No może, może to się jakoś uda, ale nie wiem za bardzo, bo ten cały kręgosłup, ten fundament, na którym stoi ta gra, jest wyraźnie słabszy od tego, co Black Flag miał do zaoferowania. Są jakieś porównania na YouTubie. Bitwy morskie w Black Flagu i bitwy morskie tutaj. To tutaj się wydaje, że morze jest płaskie wręcz w porównaniu do tego. Tam w Black Flagu jak się płynęło statkiem, jak był jakiś sztorm, to człowiek miał wrażenie, że tym statkiem z czwartego piętra na, na łeb, na szyję leci. To wszystko się kiwało, abordaże były i walka była ekscytująca. Śpiewali piraci. No teraz też śpiewają. Nawet nudne piosenki są. Dobra, nie ma się co pastwić na tym. Życzę powodzenia. Na razie kompletnie mi nie weszło. Proszę Państwa, przechodzimy sobie niniejszym, ale to nie będzie w zasadzie koniec wiadomości, ale przechodzimy sobie do zbliżających się premier przyszłego tygodnia, bo przyszły tydzień zapowiada się niezwykle ekscytująco. Trochę opowiadałem na, o tym na podcaście, ale podkreślam po raz kolejny, ten tydzień może bardzo, bardzo namieszać, jeżeli chodzi o listy popularności na, na Steamie. Aktualnie, by sięgać po y, bieżące jeszcze rzeczy, Helldivers dwa pobiło rekord Starfielda i G T A pięć na Steam. Po przytłaczającym sukcesie gry twórcy potrzebują nowej mapy drogowej. Twórcy potrzebują planu naprawy serwerów, bo jest za dużo ludzi i się nie wyrabiają i trudno się wbić do gry. I to jest, a gra jest bardzo dobra i bardzo ciekawe opinie na jej temat padają z ust recenzentów, że jest trudna, jest wymagająca, jest stresująca i przez to jest fajna. To jest taka gra, gdzie poziom trudności poprawia przyjemność płynącą z rozgrywki. Aktualnie trzysta trzydzieści trzy tysiące osób na Steamie. Wydaje mi się, że czterysta tysięcy było wczoraj nawet. Borys chyba to sprawdzał, bo żeśmy też o tym, o tym mówili. Świetna koncepcja, naprawdę. Trzeba sobie to pograć, tylko po raz kolejny ostrzegam. To nie jest gra dla pojedynczego gracza. To nie jest tak, że wejdziecie sobie tam pogracie, bo są fajne misje. Nie. Różnica między graniem solo, a graniem z nawet z randomowymi, randomowymi ludźmi to jest niebo a ziemia. Na korzyść grania w kooperacji. Fantastycznie się gra z innymi ludźmi. Solo gra się bardzo, bardzo, bardzo przeciętnie. Cieszy to, że tak, tacy społeczni jesteśmy, że ludzie w to grają. Ta gra też jest takim dowodem na to, że ludzie ciągle szukają gry. Takie duże skoki popularności oznaczają, że jak tylko gracze usłyszą, że coś potencjalnie może być ciekawe, to rzucają się na to z ogromną radością i kupują te gry i chcą w nie grać. I zastanawiam się, czy takich sukcesów, czy to zostanie na dłużej z nami, Helldivers. Wygląda na to, że tak, bo te plany rozwoju gry są bardzo duże, ludzie są mocno zaangażowani, opinie są pozytywne. Ale wracając do aktualnego tygodnia, bardzo dużo może się wydarzyć na rynku survivali i są przynajmniej dwa tytuły, które prawie jestem pewny, na dzień dobry będą hitami, a potem zobaczymy.
Do tych hitów raczej Nightingale nie należy, ale jest to gra, którą ja osobiście obserwuję. Premiera wczesnego dostępu jest dwudziestego lutego. Wczesny dostęp to jest dopiero rozpędzanie tej produkcji, ale jest to survival kolejny, gdzie zbieramy surowce, odwiedzamy świat, eksplorujemy to wszystko i no i będzie się rozwijało dopiero z czasem. Dużo nadziei, bardzo ładny start, bardzo ładnie gra wygląda, bardzo ambitna jest, więc to warto sobie dodać do obserwowanych na Steamie, nie licząc na wielki sukces, ale spodziewając się go być może w przyszłości. Ale dwudziestego pierwszego lutego Last Epoch i tu jestem prawie pewien, że ta gra podbije Steam Charts, albo przynajmniej zaznaczy swoją obecność bardzo, bardzo, w bardzo jasny sposób. Wszyscy fani Diablo, albo w zasadzie ludzie, którzy czekali na Diablo, czekają także na Last Epoch, bo Diablo cztery nie do końca się dobrze udało, ale o tym jeszcze wspomnimy za chwilę. Wiele osób opowiada, że Last Epoch to jest taki łącznik między Diablo cztery a Path of Exile. Być może jest to prawda. Ja kupiłem sobie w sobotę Last Epoch, zastanawiając się, czy odpalić Skull and Bones, czy nie, to sobie Last Epocha kupiłem, pograłem w niego. I jest super. O Boże, jakie to jest dobre, jakie to jest cudowne, jak to się świetnie gra. Oczywiście to jest tak, że pierwsze sto godzin w Action R P G no z reguły jest dobre, więc nie wiadomo, jak to będzie wyglądał endgame, czy ja się w to wkręcę, czy nie, ale zapowiedzi, prze-, przejrzałem mnóstwo filmów na temat tej gry, spędziłem przy niej kilkanaście godzin przez ostatnie dwa dni, więc no wciąga straszliwie. I pierwszy kontakt z grą jest taki niepewny, bo tak trochę inaczej wygląda sterowanie niż w klasy-, klasycznym action R P G. Pewne rzeczy są niedopracowane, polska wersja językowa jest siermiężna, czcionki są jakieś takie nieczytelne i granie w Full H D przez to jest uciążliwe. Ja bardzo często gram w Full H D, bo w, tej, w, takiej, w takim formacie nagrywam i Full H D przy tych czcionkach, które oni tam zastosowali, jest takie, no powiedziałbym do poprawki, ale czternaście czterdzieści p jak się odpali, to cudownie wygląda i nic tam nie przeszkadza. No i gram w angielskiej wersji językowej. E, to tak, żeby, żeby wspomnieć tylko o rzeczach, które potencjalnie mogą zwrócić uwagę na początku i odrzucić, ale na dłuższą metę tak wciąga jak bagno. Ja pograłem kilkoma postaciami um, i, i wszystko tam jest. I tam taki naturalista, szaman, a la druid, jest super fajny, nekromantka jest świetna. Pograłem też takim paladynem, paladynem w zasadzie to rycerz na początku, paladynem może zostać później. I wszystko jest, jest ach, jak mi się, tak mi się przypomina, przypominają mi się doznania z Diablo, z Diablo dwa. I ta gra jest, ona, klasy, które tam są, bardzo przypomina gdzieś tam Diablo dwa, Diablo trzy. Świetny rozwój postaci, taki widać, że on jest bardzo ambitny, taki perspektywiczny. W Diablo cztery, kiedy się gra, to się ma takie wrażenie, że wszystkie klasy działają na tych samych zasadach. Że tylko się zmieniają animacje, zmieniają się czary i Diablo cztery jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o jakość gameplayu, o siłę tych ciosów, czuć te czary. To jest bardzo dobrze zrobione, natomiast wszystko inne jest takie trochę kuleje. Natomiast tutaj być może animacyjnie i tak gameplayowo nie jest aż tak zacnie, ale cały ten rozwój postaci i te, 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 to, to wciąga, wciąga po raz, po raz kolejny. I na pewno będę w to grał na streamach wieczorami, bo tam rano to sobie lubię pogadać, tak jak teraz, ale, ale wieczorami to będę, to będę w to grywał. A, Yy, grałem na myszce i na kontrolerze. Na myszce gra się bardzo przyjemnie. Yy, na kontrolerze średnio. Jeszcze nie do końca chyba kontroler jest yy, sprawny tam. Jeżeli chodzi o gameplay, to jest ok. Natomiast sterowanie interfejsem za pomocą kontrolera jest bardzo nieprzyjemne. Więc ja z reguły gram tak, że steruję podczas walki na kontrolerze, jak idę do miasta, to chwytam za myszkę, żeby ogarnąć interfejs. Kilka fajnych rozwiązań tam jest też, że możecie sobie skrypty sami robić, w jaki sposób loot jest widoczny w grze, bo tyle, ile lootu tam leci, to jest zatrważające, powiedziałbym, za dużo leci tam towaru. Może to jest kwestia early accessu, może później to trochę ograniczą, ale kolosalna ilość sprzętu leci. Błyskawicznie się wypełnia plecak i potem trzeba chodzić to sprzedawać, więc można sobie filtry samemu porobić, skrypty na takie, czyli takie, powiedziałbym, delikatne programowanie, ale bardzo prostymi narzędziami na temat tego, co widzicie wypadające w świecie gry, więc można to, ale to trzeba posiedzieć nad tym. Ale skrypty też są, można je importować, eksportować, więc podejrzewam, że w internecie po premierze będą skrypty, pewnie już teraz są. Ściągnijcie sobie skrypt, bo za dużo towaru leci, więc no właśnie. Tak jak w Path of Exile musisz mieć filtry, a chyba faktycznie w Path of Exile było. No ta gra mocno czerpie i z Diablo, i z Path of Exile, jestem, jestem zachwycony. Ale żeby wszystko było jasne, bierzcie pod uwagę, że ja mam ze sobą kilkanaście godzin, więc moja opinia jest niewiele warta. Jeżeli chodzi o action R P G, takie, które są usługami, to ta gra, no, on jakby o jej jakości musi świadczyć endgame. Ale też jest dużo osób, które jest zaangażowane w te gry bardziej niż ja i chwalą też jakby końcówkę, to w jaki sposób tam y, wiele funkcjonalności ma działać. Gra jest dostępna chyba za, za, za niższą cenę niż standardowy triple A. Wewnątrz gry jest jakiś sklepik z rzeczami kosmetycznymi. Zobaczymy, jak to się będzie układało. Ostatnio całkiem zabawny film wszedł do sieci, w którym twórcy podają powody, dla których nie będziecie lubili Last Epocha, jeżeli jesteście fanami Diablo. Jest to satyryczne i punktuje Diablo dosyć, dosyć mocno. No dobrze, proszę Państwa, zostawmy już tego Last Epocha. I prawda jest też taka, że ja jak za, za każdym razem, jak wspominam o tej grze, to mam ochotę wyłączyć streama i sobie pograć w to po prostu, ale wytrzymamy jeszcze cierpliwie do dwudziestego pierwszego lutego. Proszę Państwa, dwudziestego drugiego lutego, czyli dzień później, po Last Epoch, trafia do sprzedaży Pacific Drive. I to jest jedna z takich gier, która może zainteresować trochę ludzi, ale raczej nie stawiałbym na wielki sukces, właśnie dlatego, że ten tydzień jest obfity w tego typu produkcje. Ale Pacific Drive jest z jednej strony spełnieniem moich marzeń. Zawsze miałem taką wizję gry, w której wsiadam w samochód i eksploruję świat gry, przemierzam Amerykę zniszczoną. Bardziej miałem, miałem na myśli taką wizję Fallouta, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w Falloutie jeden i dwa jeździ się samochodem po tych pustkowiach. Oczywiście tego samochodu tam nie ma, jego nie widać, ale on tam jest. Więc to od, od, od lat jakby mnie mocno, mocno ekscytuje. Pacific Drive jest zbudowany na tym schemacie, świat jest zniszczony, ale nie w ten sposób jak, jak w Falloutie.
Czyli jeździmy samochodem po lokacjach różnych i eksplorujemy obszary, zbieramy surowce, pracujemy nad tym pojazdem. Super fajna sprawa i wiele zalet ma ta gra, ale ma jedną wadę, która przynajmniej dla mnie eliminuje ją kompletnie, niestety. Ale słuchajcie Państwo uważnie, może dla Was to nie będzie problem. I być może jest to problem, który dotyczy tylko dema. To też jest bardzo ważne, bo do tej pory jest dostępne demo i radzę sobie ściągnąć i spróbować. Oczywiście to jest istotna rzecz. Na Steamie. To będziecie wiedzieli. W ogóle kwestia dem to jest wyśmienity pomysł, powinno być ich jak najwięcej. I to, co Steam zrobił z tymi, bo tam jest taki, mają, mają specjalny program, że nie pamiętam jak to się nazywa, ale że przez jakiś czas dema trafiają do, do, do graczy, są przez Steama promowane i to jest taki czas, że możemy sobie potestować gry i to jest naprawdę zacny pomysł. Dema kiedyś były bardzo ważne i powinny być dzisiaj także ważne, więc możecie sobie ściągnąć to i pograć. Z, więc y, mówiąc o, o, o wadzie tej gry, problem polega na tym, że za każdym razem, kiedy wyjeżdżacie na misję, a te misje potrafią trwać tak trzydzieści minut do godziny, może nawet dłużej, powoduje to, że tam nie ma zapisu. Musicie wrócić do bazy, żeby móc zarejestrować wszystko to, co żeście zebrali. Nie możecie przerwać gry w tym momencie. A niestety z perspektywy dorosłego faceta, który ma dwójkę dzieci i żonę i zajęcia, to nie, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby grać w coś pół godziny bez szansy na to, że się oderwę. Ja mam zawsze są takie sytuacje, że muszę wstać, muszę coś zrobić, coś się wydarzy w domu albo coś się pojawi w pracy ważnego. Ja muszę mieć okazję do tego, żeby się oderwać od gry. A tu nie mogę tego zrobić. Jak już pojadę na misję, to muszę wrócić, bo jak nie wrócę, to wszystko mi znika i wszystko mi się rozwala i mam, jestem, jestem karany za to. Więc w demie tak to było. Przecież mogę dać pauzę. No nie, no nie zawsze, no czasami muszę na godzinę wyjść, bo coś wy-, wyniknie. No tak to jest. Ja nie wiem. Może moje życie jest specyficzne, można by pomyśleć, że ja mógłbym siedzieć długimi godzinami przed komputerem, ale nie mogę. Czasami muszę się oderwać i, i świadomość nawet tego, że za chwilę może się wydarzyć coś, co mnie oderwie od tej gry, powoduje, że, no, że, że mi się ciężko gra w to. Więc, więc nie wiem, jak będzie w pełnej wersji gry. Jeżeli nie będzie tej opcji zapisu wewnątrz misji, to ja nie będę raczej w to grał. A to też fajne by było na serię. Fajnie, fajnie się w tym historię by opowiadało. Proszę Państwa, proszę mi nie tłumaczyć, że mogę dać pauzę i e, wyjść na godzinę. Nie, nie mogę. No, ja nie mogę zostawić komputera na godzinę, muszę wyłączyć to. No. Jakby była taka opcja, może na konsoli będzie opcja zapisu, na co to wychodzi? Bo na konsoli można wyłączyć, nie? I wrócić, bo jest ten, ten szybki start. Yy, ale to jest, jest na PlayStation pięć. To może na PlayStation pięć pogram. Może to będzie rozwiązanie. Okej, to jest pocieszające. No nie, no jak ja wychodzę, wstaję od komputera, to nie mogę go zostawić tak. Mam wrażenie, że coś się zapali albo coś, no. To jest dla mnie, to jest dla mnie presja. To mi przeszkadza, okej? Nie każdemu musi to prze- przeszkadzać. Jeżeli dla kogoś to nie jest problemem, to polecam bardzo gorąco. Bo to jest, to jest super fajna, fajna sprawa. No więc tak, więc tak. Zacna gra i kolejna fajna premiera w tym tygodniu, ale, ale ma, ma ten mały, delikatny problemik, który dla mnie jest ogromnym problemem. I oczywiście może powiecie Państwo, Remigiusz, przesadzasz. Pewnie macie rację, ale ja to ja, no, czuję to, co czuję, no co mam poradzić, no.
Wszystko, co, nie wszystko, co robimy, musi być racjonalne, przemyślane, nie? Proszę to rozumieć. Proszę Państwa, kolejny potencjalny hit przyszłego tygodnia i prawie jestem pewien, że to zatoczy szerokie kręgi, czyli Sons of the Forest wychodzi z Early Accessu. Było w nim przez rok. dwudziestego drugiego lutego jest oficjalna premiera i jestem, jestem prawie pewien, że to podbije, podbije listy na Steamie, ale mogę się oczywiście mylić, bo w związku z tym, że ta gra była już od roku, to może ludzie już się z nią, może już, jak to, obyli się i, i może tak nie sięgną po tę produkcję, ale wydaje mi się, że, że może być spore zainteresowanie tym, więc chyba też w to pogram. Chociaż prawdopodobnie przyszły tydzień dla mnie to jest przede wszystkim Last Epoch. Mówicie, że raczej bez echa przejdzie. No zobaczymy, zobaczymy. Ja stawiam, że wzbudzi jakieś zainteresowanie, ale czy będzie to duże, czy, czy mniejsze, zobaczymy. Ani jedna, ani druga opcja nie jest dla mnie super ważna. Zobaczymy, jak to się będzie układało. Więc takie mamy cztery ważne premiery. Tam jeszcze parę innych rzeczy się wydarza w tym tygodniu, ale wydaje mi się, że te cztery tytuły są, są najważniejsze. I to by zamykało przynajmniej premiery, bo jeszcze oprócz tego mam Państwu do opowiedzenia jedną drobną historyjkę. A propos przeróżnych dem. Jest taka gra Outcast: A New Beginning i to jest gra, która wygląda absolutnie cudownie. Świetnie, świetnie się zapowiada, chociaż przypuszczam, że nie cieszy się takim dużym zainteresowaniem. Ja ją śledzę od dłuższego czasu, bo pamiętam historię tej marki i to był zawsze zacny pomysł. I to też nieźle się zapowiada i jak mówię, wygląda pięknie. Miałem okazję pograć w demo i to Państwu też polecam. Na Steamie jest, jest dostępne, więc sobie, sobie ściągnijcie i sprawdźcie, jak to u was chodzi. Gra wygląda pięknie, fajnie się chodzi po tym świecie. Mamy plecak odrzutowy, można wszędzie polecieć, wszystko zobaczyć. Chociaż sterowanie jest trochę siermiężne, zwłaszcza w locie albo pływając pod wodą, jakoś tak niezwykle ciężko się tą postacią steruje, ale ogólnie rzecz biorąc można się przyzwyczaić, sterowanie jest całkiem zacne. No i ta cała eksploracja jest przyjemna i świat wygląda ładnie, ale zniechęciło mnie to demo. Miałem okazję ograć w trybie eksploracji, bo jest kilka trybów, które możecie sobie w demie wypróbować i znalazłem dwie misje gdzieś tam i obie misje polegały na tym, że latałem za jakimś światełkiem z punktu do punktu i miałem określony czas, żeby dolecieć i jak doleciałem na miejsce, to dostałem nagrodę. Nie lubię takich gier, że jeżeli mamy do czynienia z wirtualnym światem, otwartym światem, który można eksplorować, to nie lubię tak, że znajdziesz światełko i teraz ścigaj to światełko przez pięć minut, bo to takie haha, fajne gameplayowo. No takie rzeczy to w Mario, okej? Natomiast w takim grze, w takiej grze z otwartym światem, gdzie są jakieś postacie, gdzie są jakieś frakcje czy coś, no to nie latasz kuźwa za światełkiem albo za jakimś listkiem, który przed tobą ucieka. No ale, no więc nie jestem zachwycony, ale nie chcę Państwa zniechęcać. Jest demo, rzućcie sobie okiem na to, może Was zainteresuje. Poza tym, żeby wszystko było jasne, ja uruchomiłem tryb taki eksploracyjny i on służy przede wszystkim temu, żeby poznać te mechaniki związane z poruszaniem się. Tryb fabularny jeszcze nie jest dostępny, więc jak tryb fabularny wejdzie, to on może w ogóle zmienić oblicze tej gry, Premiera jest piętnastego marca i ja sobie kupię tę grę, przetestuję ją i wtedy Państwu dokładniej opowiem. Nie chciałbym, żeby zabrzmiała moja opowieść jako okazję, żeby Was zniechęcić. Dzielę się swoją opinią, jak mówię, jest demo, sprawdźcie sobie, naprawdę polecam, bo może Wam akurat przypaść do gustu. Jest fajne strzelanie, fajna walka, duże możliwości, jeżeli chodzi o poruszanie się po tym świecie. Więc zdecydowanie warte uwagi. O Helldivers już Państwu opowiadałem, więc nie będę do tego wracał. To by zamykało mój pierwszy przegląd tygodnia, chociaż takie rzeczy robiłem już w przeszłości, ale dzisiaj oficjalnie to się nazywa przegląd tygodnia i będę starał się to robić regularnie co poniedziałek i zakładam, że z czasem będzie to dłuższe niż, niż dzisiaj. I pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie na YouTubie i oczywiście zapraszam do kolejnych rzeczy, a do tego pewnie za tydzień. Mam nadzieję. Będę. Często mam plany, a potem, potem jest premiera Last Epoch i mi się nie chce nic nagrywać. <laughs> Na przykład. O zgrozo.